1 stycznia przyszłego roku wchodzi w życie ustawa, która umożliwia rolnikom prowadzenie tak zwanego rolniczego handlu detalicznego, który potocznie jest nazwany sprzedażą bezpośrednią, ale tym się charakteryzuje, że rolnik będzie mógł sprzedać to, co wyprodukuje w gospodarstwie, to, co pochodzi z jego chowu, hodowli i uprawy. Będzie mógł przetwarzać, nie tylko surowce sprzedawać, ale przetwarzać. I będziemy mogli w gospodarstwie kupić kiełbasę, ser, masło, gołąbki, cokolwiek, co on sam zadecyduje produkować, z tym, że taki będzie warunek, że 50% surowców będzie pochodziło z jego gospodarstwa i będzie to musiał wykonywać własnymi siłami, ze względów podatkowych, bo tak to jest określone, własnymi siłami, czyli bez zatrudnienia kogokolwiek. Krótko mówiąc, ta ustawa jest takim jakby umożliwieniem rolnikom uzyskiwania dodatkowych dochodów poza gospodarstwem rolnym. To, co na Zachodzie funkcjonuje od lat, o co rolnicy postulowali. Do tej pory mieliśmy też sprzedaż bezpośrednią, ale ona zgodnie z definicją mogła dotyczyć tylko surowców, nie mogła być sprzedawana żywność przetworzona, a w tej chwili będzie taka możliwość. Więc jakby idziemy w kierunku spełnienia tych postulatów rolniczych, a jednocześnie likwidujemy tą szarą strefę, bo tak naprawdę to żywność właściwie była produkowana, tylko to było w sposób niekontrolowany przez żadną inspekcję. I przy czym chcę powiedzieć, że to nie chodzi o to, żeby to były jakieś rygorystyczne wymagania, bo one będą bardzo uproszczone, są określone już na dziś w przepisach unijnych, które przewidziały taką możliwość. Więc też to nie jest prawda, że myśmy nie określili warunków higienicznych. Na razie nie ma potrzeby stricte te warunki określać w specjalnych rozporządzeniach. Natomiast jeżeli to będzie się cieszyło ta produkcja dużym zainteresowaniem, będzie wzrastała w danym gospodarstwie, będziemy szli w kierunku określenia takich uproszczonych warunków higienicznych. Także w tej chwili rolnik może produkować w swoim gospodarstwie, sprzedawać w gospodarstwie i w każdym miejscu przeznaczonym do sprzedaży. Nawet może prowadzić sprzedaż poprzez internet. Dajemy taką możliwość.